Doda, to od razu przejdę do konkretów. Dobra?
Dobra.
trzynastego października wrzuciłaś na swojego Instagrama informację o tym, że kończysz pracę nad filmem. Czy on został skrócony? Fani się nad tym zastanawiają.
Nie, nie, w ogóle nie, nie ma, nie było kolaudacji, nie było final cuta. Reżyserka nie została dopuszczona do, do zakończenia swojego filmu.
Czyli on jest taki długi, jaki był. Trochę nudny.
Ja nie wiem, on jest po prostu nieskończony, no.
Moja droga, ja w kuluarach wielokrotnie rozmawiałem na temat twojej pracy na planie i wiele osób mówiło, że ty tam jak wół harowałaś. Czy ty dostałaś wynagrodzenie?
Moim największym wynagrodzeniem paradoksalnie jest po pierwsze super jakby znajomości, bo y, ludzie, z którymi pracowałam do tej pory, utrzymujemy kontakt i są naprawdę świetni. Myślę, że jeszcze nie raz będziemy pracować na planie, tylko już bez pana producenta. Y, dwa niesamowite doświadczenia. Się tyle super fajnych rzeczy nauczyłam, y, że będę to wykorzystywać w swojej przyszłości. I summa summarum film, któremu oddam całe serce i dwa lata. Dla mnie na artystki to jest zajebiste wynagrodzenie. Obojętnie jak to się skończy, ech, to, to, to jest dla mnie enough.
Aktorki nie dostały takiego kasowego wynagrodzenia, czyli rozumiem, że ty też nie, bo powiedziałaś tak dookoła. Że nie było wynagrodzenia za twoją ciężką pracę, no nie oszukujmy się, nie?
Wiesz co, no bo no nie chcę mówić e, o finansach, zwłaszcza że wiemy, że e, okazało się, że e, Emil nie zapłacił wielu ludziom. I e, po prostu jest mi wstyd, no, i głupio przed nimi, bo pracowałam z nimi, tak jak ci powiedziałam, sporo czasu. Ja nie wiem.
A zgłaszał się ktoś do ciebie z tym, że nie został zapłaty?
Właśnie nikt się do mnie nie zgłosił, dopiero jak się okazało, że jak dopiero jak się dowiedzieli, że mamy sytuację, jaką mamy między, ja między Emilem i mną, to dopiero zaczęli do mnie dzwonić.
Moja droga, wiele osób twierdzi, że to jest super promocja. Ty gdzieś tam mówiłaś, że to jest chujowa promocja.
A nie?
Dlaczego tak sądzisz?
No bo uważam, że...
No nie, ale wiesz, ludzie... Ostatnio z Darią Ładochą rozmawiałem, ona powiedziała mi, że nieważne jak mówią, ważne, że mówili. A ty jakie masz spojrzenie na tę sytuację? Dlaczego słaba?
No myślę, że jak przyjdzie, wejdzie prokuratura, syndyk i urząd skarbowy, no to każdy zrozumie, że to nie jest promocja, tylko to są poważne rzeczy i jakby zadłużenia u inwestorów, nieoddanie im pieniędzy, nierozliczenie z ekipą, to są poważne rzeczy, to nie jest żadna promocja.
A masz trochę tak, że boisz się, że twoi fani nie pójdą na film ze względu na ciebie?
Myślę, że jeżeli bym tak powiedziała, to by nie poszli. Ale nie ma sensu, żebym tak mówiła, ponieważ większy szacunek mam do aktorów niż do wiadomo kogo. W związku z tym nie zależy mi na robieniu jemu na złość, bo to jest takie trochę zamknięte koło, bo jak zrobię na złość jemu i będę chciała mu coś udowodnić, to film nie zarobi i pieniądze nie trafią do inwestorów. A dla mnie najważniejsze jest to, żeby nikt nigdy nie zarzucił mi braku uczciwości i tego, że... Mm, Że nie wiem, ludzie p- przeze mnie poczuli się oszukani, bo ja y, wystarczająco <laughs> jestem oszukana.
To jeszcze ostatnie pytanie w segmencie film. Czy będziesz chciała zrobić kolejny?
Tak, bardzo bym chciała, ale na pewno nie teraz, bo y, chciałabym trochę odsapnąć, nabrać sił, ale na, tak jak powiedziałam wcześniej, dużo też osób mnie do tego namawia, no, p- poznałam super ludzi i mam, mieliśmy wtedy super też plany na przyszłość, teraz sytuacja się trochę y, pokrzyżowała, no ale może do nich kiedyś wrócimy.
A jaka tematyka ciebie by zainteresowała?
Chciałabym b- zrobić baśń y, o słowiańskich mitach,
Wow, a skąd w ogóle to?
bo ja jestem taką świtezianką, że szok.